Cześć kochani, dzisiaj ósmego marca. No właściwie, kiedy nagrywam ten film, to nie jest jeszcze ósmego marca, ale kiedy go zobaczycie, to będzie ósmy. W związku z tym, no, dzień w pewnym sensie specjalny. Nie, żeby ten Dzień Kobiet dotyczył mnie jakoś bardzo specjalnie, ja też uważam, że nie warto go obchodzić tylko w tym dniu, ponieważ Dzień Kobiet powinien być i, i, i trwać cały rok. Nie ma żadnego powodu, żeby traktować kobiety w jakiś specjalny sposób ósmego marca, a potem przez cały rok zapominać o ich istnieniu. Nie, nie, nie. Albo traktujemy się zawsze tak, jak sami chcielibyśmy być traktowani, albo nawet ósmego marca nam nie pomoże. Także dziewczyny, zanim zaczniemy, życzę wam tego, żeby ten Dzień Kobiet trwał dla was przez cały rok i przez całe życie i żebyście zawsze czuły się specjalne, wyjątkowe, silne, niezależne i żebyście mogły zawsze w jasny i oczywisty sposób powiedzieć, że wasi faceci traktują was dokładnie tak, jak chcecie być traktowane i co najmniej tak dobrze, jak wy traktujecie ich. Ale nie będziemy się tutaj bawić w publicystykę, ponieważ mam tutaj coś specjalnego. O właśnie, pięć odlewek najbardziej klasycznych, popularnych, znanych y, damskich zapachów. I od razu mówię tak, ja jestem w kwestii damskich zapachów całkowitym dyletantem. Nie znam ich za dobrze. Znam, nie kojarzę nazw. Wiem, co jest w których perfumach, wiem mniej więcej trochę o ich historii, wiem, które są popularne, które nie. Potrafiłbym wskazać pewne grupy i rodziny, ale tak, żeby po nazwie. Nie, nazwijcie mnie dyletantem, niech tak będzie. W kwestii damskich perfum na pewno tak jest. No więc tym lepiej dla nas, dlatego że będę mógł sobie praktycznie na ślepo przetestować pięć naprawdę klasycznych, popularnych zapachów. No i powiedzieć wam, co o nim myślę, co o nich myślę. Także jeśli będę gadał głupoty, <laughs> nie ma sprawy, mogę gadać głupoty, możecie się trochę pośmiać. Jeśli powiem wam coś, czego byście nigdy same nie powiedziały, mówię tutaj do kobiet, tym bardziej może jakaś taka świeża perspektywa wam się przyda. Także to będzie raczej mój pojedynek i wydaje mi się, że z góry przegrany przeze mnie, dlatego że nic nowego wam nie powiem, ale wyrażę opinię całkowitego dyletanta na temat pięciu damskich zapachów, które znają wszyscy, a przynajmniej moim zdaniem wszyscy powinni znać. Także jeżeli chcecie zostać ze mną w tym specjalnym odcinku, to zaczynamy.
No to lecimy i nie będziemy marnować czasu. Zabieramy się od razu i zaczniemy sobie od testów na bloterach. Ja wiem, że tak nie powinno się robić, ale y, tak będzie szybciej, tak będzie sprawniej. Pierwszy Christian Dior, J'adore. Um, hmm. O Mutter Gottes im Himmel. Okej, dobra. Straszny kwasior. No nie, no żartuję. <laughs> Jest owocowo. Jest kwiatowo. Jest w sumie całkiem przyjemnie. Kojarzy mi się to trochę... Hmm. Hmm. Z czym mi się kojarzy? Z niczym mi się nie kojarzy tak naprawdę, bo nie ma takich damskich, takich męskich perfum. Trochę jakby bananowo, trochę jakby tropikalnie. Nie wiem, czy tu jest jakiś ilang-ilang. Na pewno trochę cytrusów, na pewno jakiś słodki owoc, nie wiem, jabłko, gruszka. No i pewnie są kwiaty, ale tych kwiatów na razie, na razie nie czuć. Nie będę bardzo oryginalny, jak powiem jaśmin, róża, strzelam w ciemno. Może tak jest, może tak nie jest. Ale mam też wrażenie, że są tutaj jakieś takie nuty hmm, lekko wodne. Może jakiś kalon? Coś takiego melonowo-arbuzowego. Hmm. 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 No dobra, tyle na początek. Zobaczymy, jak ten zapach się rozwinie. Um, ale powiem wam, że pewnie sam nie mógłbym tego zapachu założyć, ale nie miałbym nic przeciwko temu, żeby jakaś bliska mi osoba tak pachniała i myślę, że całkiem ciekawy zapach. Jedziemy dalej. No, to już jest w ogóle klasyka. Guerlain, Shalimar. Uuu. <laughs> No to powiem wam tak. Otwiera się tak trochę terpentynowo. Trochę, trochę rycynowo. Trochę mentolowo. Jakiś taki, jak, przepraszam za to określenie, jak lakier do drewna. Trochę szpitalnie. Taki, no wiecie, taki Baccarat Rouge początku lat dziewięćdziesiątych. No i tak powiedziałbym trochę uniseksowo. Hmm. Są tu jakieś białe kwiaty? Jakaś tuberoza? Coś takiego prawie na, na pograniczu takiej animalnej jakiejś nuty.
Mm, hmm, <laughs> jakaś taka słodycz, e, coś kadzidlanego, coś żywicznego, coś tytoniowego, coś... Mm, skóra? Jest tu jakaś skóra? Sprawdzimy. No, powiem wam, że Shalimar nie bez powodu jest y, uważany za klasyk. I myślę, że jakby się bardzo uprzeć, to można by zrobić z niego uniseksa. Dla odważnych facetów, którzy nie boją się kwiatów, e, no, mogłaby to być niezła zabawa. No ale odkładamy sobie Shalimara, niech trochę e, ostygnie. I jedziemy dalej. Następny w kolejce o coś różowego, więc pewnie La Vie est Belle. No właśnie, Lancome. La Vie est Belle. Chodź, La Vie est Belle, zobaczymy. Uuu, od razu czuję. Ach, Jezusie Maryjko. Owocowo jak, jasna cholera. Hmm, ale świeżo. Jakieś czerwone owoce, jakieś leśne owoce? Nie wiem, co to może być. Hmm, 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 hmm. Na pewno jest jakiś cytrus, pewnie jakaś bergamotka, coś w otwarciu. A potem mam wrażenie, że jest tak trochę landrynkowo. Wiecie, jakieś takie owocowe landrynki, trudno, trudno powiedzieć jakie. Nie wiem, co to jest malina, co to jest porzeczka, jeżyna. Eee, fajnie. No, w sumie czemu nie? No, nie słyszałem dużo pozytywnych opinii na temat tych podstawowych wersji, ale jednak no, dla jak-, z jakiegoś powodu muszą się sprzedawać, także hmm, no, nie jest tak źle. Sam bym tego nie założył, no bez przesady, wiecie, różowa landrynka, pamiętacie te czasy, to nie moja bajka, ale hmm, nieźle projektuje. W sumie nie muszę go przykładać do nosa i, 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 i czuć go, czuć go tutaj dość, dość mocno. Może coś gruszkowego, może coś jabłkowego. Nie za bardzo czuję jakieś kwiaty. Pewnie są, no bo zawsze są, ale no, otwarcie fajne, owocowe. E, a, no właśnie. E, chciałem wziąć któregoś Angela. I wiem, że najbardziej popularna jest woda toaletowa. E, ale w związku z tym, że wziąłem wody perfumowane z wszystkich e, rodzajów, no to stwierdziłem, że biorę wodę perfumowaną. I do wyboru była wersja stara i nowa. Więc mówię, dobra, bierzemy tą starą, no bo pewnie... Uch, uch, uch. Mamma mia. Wiecie co? Dziewczyny, jeżeli wasi faceci mają gdzieś w szafce Dior Sauvage Elixir, to weźcie go sobie i sprawdźcie, bo jest spore podobieństwo.
Ja wiem, to może nie brzmi zbyt pozytywnie, ale, ale tak właśnie jest. Trochę słodko, trochę orientalnie, trochę lukrecjowo, trochę jakby aldehydowo. Mm, no, nie znam wody toaletowej, ale jeżeli jest chociaż trochę podobna do wody perfumowanej, to nie dziwię się, że do dzisiaj Angel Muglera tak bardzo się podoba. E, trochę tak jakby hmm, kwiatowo jakaś frezja, ale też taka dosłodzona, jakby lekko miodowa. Może to karmel? Może to jakieś toffee? Hmm, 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 hmm. Trochę jak lilie, ale hmm, nie takie bardzo znowu duszące jak lilie. No zobaczymy. Sprawdzę sobie nuty i, i sprawdzę e, dokładnie, co to jest. No i na koniec zostawiłem klasyka nad klasykami, czyli Chanel numer pięć. A właściwie po prostu numer pięć. E, <laughs> już czuję. <laughs> O Jezusie Maryjko, przenajświętszo. Ja, dziołchy, ja ze Śląska, hop. Do mnie to jest mydło. E, Okej, nie żartuję. E, mm, ulala. Czyste aldehydy. Nie powiem wam, które aldehydy, ale... Mm, wiecie co? Jak byłem dzieckiem, e, to na zajęciach praktyczno-technicznych, pamiętacie Z P T? Nauczycielka kazała nam zetrzeć w domu mydło na tarce e, i przynieść je na zajęcia po to, żeby potem rozpuścić i robić takie mydlane figurki. E, no, no, kojarzą mi się tamte czasy. E, to jest w dużej mierze zapach na razie samych aldehydów, samego mydła. Z całym szacunkiem, bo wiem, że to są fantastyczne perfumy, ja uwielbiam klasyki, ale czy Chanel numer pięć to będzie coś dla mnie? Hmm. No nie musi być dla mnie, ale czy to będzie coś dla was? Czy to będzie coś dla nowoczesnej kobiety, która chciałaby pachnieć klasycznie, a jednocześnie w miarę nowocześnie? Wiem, że wersja perfumowana, wody perfumowanej wyszła chyba w osiemdziesiątym szóstym roku, tak? Um, ale e, to już chyba Jacques Polge, tak? Te czasy. No. Wiecie co? Jest tutaj trochę czegoś takiego brudnego. Brudnych, białych kwiatów, jakiś jaśmin?
Taki aż indolowy trochę, taki mięsny, przepraszam za to określenie, ale tak właśnie wybrzmiewa. No, e, mniej więcej wiedziałem, czego się spodziewać po Chanel numer pięć, ale myślę, że mimo tego mnie zaskoczyło. Okej, dobra. Dajcie mi chwilę czasu. E, damy tym zapachom z piętnaście minut, niech sobie trochę poleżą i dojrzeją i wrócimy do nich za chwilę, a potem w ostatniej części wrócę do Was z takimi moimi przemyśleniami już po dniu czy dwóch dniach noszenia każdego z nich. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ludzie będą patrzeć na mnie trochę dziwnie, że facet nosi e, damskie perfumy, pewnie kilka naraz, no ale czego się nie robi dla sprawy. Także widzimy się już za chwilę. Do zobaczenia za moment. Okej, jestem z powrotem. No i wróćmy sobie do naszego J'adore. Mm-hmm. Okej, dobra. Ta owocowość e, taka lekko tropikalna trochę odpuściła. Mamy coś takiego. Ach, wiecie co, jestem trochę przeziębiony, więc te zapachy działają na mnie dość mocno, ale o, na pograniczu takiego, takiej migrenogennej, kwiatowej woni, jakby tuberoza. No, powiem wam, że nie mógłbym długo tego zapachu wąchać tak z bliska, bo e, głowa chyba by mi odmówiła posłuszeństwa. Ale też mamy coś takiego tutaj wychodzi lekko zwierzęcego. E, może właśnie też jakiś jaśmin, czy to ylang ylang, nie wiem, jeżeli tam w ogóle jest ylang ylang, bo ciągle nie sprawdziłem, także zgaduję. Ale ma taki aspekt trochę zwierzęcy. No. Ale wiecie co? Trochę, trochę tak zmierza w stronę takiego bardziej, ja wiem, uniseksu. Może dałoby się to nosić. Czemu nie? J'adore. No w końcu j'adore to j'adore. Okej. Nieźle. Nieźle, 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 nieźle. Shalimar. Uuu, Shalimar, wiecie co mi przypomina? E, parę współczesnych męskich zapachów. E, coś jak mm, <laughs> Le Male e, Elixir. Coś jak One Million Parfum. Tam jest taka tuberoza dość mocna. E, coś jak Altair od Parfums de Marly. Panowie, Shalimar mógłby być dla was. No i na kobiecie pewnie też brzmiałby ciekawie. Chociaż z tych wszystkich, które wąchałem wcześniej, no nie wiem jak będzie teraz, zaraz zobaczymy, ale brzmi tak najmniej, najmniej kobieco. No.
Shalimara mógłbym założyć. Okej. W zimie, jesienią, ale mógłbym. Dobra, La Vie est Belle. Okej, dobra. Trochę mniej tej landrynki. Także owoce schodzą na drugi plan. Ale coś mi wychodzi takiego... Hmm. Jakby wata cukrowa, jakby palony cukier, biały palony cukier. No, e, róża? Jest tu jakaś róża? Sprawdzimy. E, hmm. Myślę, że ten zapach długo noszony chyba by mi wyłączył wszystkie receptory, bo mocno projektuje. I, i z tego, co czytałem, to długo się utrzymuje, więc no, yy, fajny, ale nie wiem, czy nie byłby trudny dla, dla otoczenia tak na dłuższą metę. Nie wiem, czy to byłby dobry zapach, nie wiem, do pracy. Może na randkę tak, ale do pracy? Hmm. Niekoniecznie. Obawiam się, że wszyscy byliby wymęczeni po całym dniu. E, Angel? Nie potrafię się pozbyć tego wrażenia, że to jest taka damska wersja Dior Sauvage Elixir. Ciągle czuję tutaj coś e, takiego lukrecjowego. Nie wiem, czy tam jest lukrecja, ale coś takiego jest. Może, może bardziej jakaś taka ciemna czekolada z jakąś taką pralinkową nutą. Trochę. No tutaj chyba najbardziej wyczuwam wanilię spośród tych zapachów, które, które mam wcześniej. Jakieś takie refleksy jakichś takich słodkich kwiatów albo słodkich owoców. Hmm. Nie wiem, czy tu jest tuberoza, ale, ale jest taki, taki białokwiatowy, trochę też animalny wydźwięk. Ale fajnie, fajnie ewoluuje. Myślę, że what bidy mógłbym Angela założyć. No i Chanel, aż się boję. O, okej, dobra. Wiecie co? Po mydle nie ma już... Hmm, okej. Teraz rozumiem, dlaczego to jest klasyk. Dlatego, że te aldehydy mocno odpuściły. Mamy kwiaty. Bardzo delikatnie czuję róże, jaśmin. Taki refleks jest jakby owocowy. Brzoskwinia, morela? Raczej morela? Hmm.
Konia z rzędem temu, kto odróżnia brzoskwinię od moreli po samym zapachu, ale udam, że jestem inteligentniejszy niż jestem i powiem morela, chociaż pewnie będzie brzoskwinia. Yy, Okej. Fajnie, fajnie, fajnie. No. I tak delikatnie spodziewałem się jakiejś takiej bestii mocno projektującej, a tu jest fajnie, delikatnie. Wiecie co, ja mógłbym ten zapach nosić. Nie wiem, czy dużo facetów miałoby odwagę, żeby powiedzieć, że mogliby nosić Chanel numer pięć, ale mam wrażenie, że, że mógłbym. Okej, dobra. E, wracam do Was jutro. To znaczy za chwilę, ale jutro w takiej rzeczywistości prawdziwej, nie tylko tej wirtualnej, jak sobie ponoszę cały dzień i dowiem się, co te zapachy skrywają. Także do zobaczenia za chwilę w części trzeciej. No i już jestem z Wami w części trzeciej. Tak, wiem, mam tą samą koszulkę, ale nie przejmujcie się, zdjąłem ją wczoraj <laughs> zaraz po nagraniach, żeby założyć dzisiaj z powrotem. No i co my tu mamy? W międzyczasie, tak zwanym międzyczasie, zdążyłem sobie zrobić taką listę swoich takich odczuć olfaktorycznych. Przyznaję, że może zrobiłem błąd, dlatego że nałożyłem sobie, nakładałem sobie te dwa zapachy, nakładałem sobie te zapachy po dwa, to znaczy raz, dwa, potem trzy, więc musiałem pachnieć koszmarnie dla wszystkich obserwatorów z zewnątrz. Ludzie w sklepie jakoś tak dziwnie się za mną oglądali, ale co tu mam? Może zróbmy tak. Uszeregowałem sobie te zapachy od tego, który podobał mi się najmniej, do tego, który podobał mi się najbardziej. Ale to też nie jest tak, że któryś z nich jest zły. To są wszystko świetne zapachy. Nie bez powodu są klasyczne, nie bez powodu tak dobrze się sprzedają. Ale gdybyśmy sobie to mieli uszeregować od miejsca piątego, to na miejscu piątym La Vie est Belle. I przeczytam wam to, co sobie napisałem. Świeżo, najlżej z wszystkich, owocowo, czerwone owoce, malina, bergamotka, porzeczka, dość słodko, trochę landrynkowo, piecze mnie skóra, <laughs> coś alergennego. Tak, no tak moja skóra zareagowała na La Vie est Belle, takim delikatnym pieczeniem, więc, więc musi tam być coś takiego, co mojej skórze nie pasuje. Jakiś refleks drzewny, może bardziej iglasty, ale też cukrowy, jakby wata cukrowa czy zwykły cukier, może lekko podpalane białe kwiaty, może róża. Spowodował anosmię. A no właśnie, czyli po jakimś czasie przestałem go w ogóle czuć i, i myślę, że mm, tak właśnie działa ten zapach, tak? On jest na tyle Niby delikatny, ale, ale tak projektuje, że, że te receptory mi się gdzieś tam wyłączyły. Może jakieś inne owoce, słodkie gruszki, porzeczka, jeżyna, refleks jakby rabarbaru, więc trochę czegoś takiego słonego też tam wyczuwałem, bo wiecie, że rabarbar ma takie słone refleksy. Pachnie najtaniej, najbardziej syntetycznie, ale nie jest to wada. No właśnie, wiecie, że ta syntetyczność dla mnie nie ma znaczenia, ale tutaj gdybym miał określić, który z tych zapachów jest najbardziej naturalny, no to La Vie est Belle tym najbardziej naturalnym nie będzie. Co tam na czwartym miejscu? Na czwartym miejscu wylądowało u mnie J'adore. E, I co sobie napisałem o J'adore? Lekkie, owocowo-kwiatowe otwarcie, bardzo przyjemne i połyskliwe. No właśnie. Lekko bananowo, tropikalnie, gruszkowo, cytrusowo, jaśmin, świeża róża, dość przytłaczający w sercu, trochę migrenogenny. Ehm, trochę lekkich kwiatów, może fiołek, może frezja. No właśnie, był tam taki aspekt, taki trochę świeży, wiecie, frezje potrafią być takie bardzo świeże, nawet trochę takie wodne, żeby nie powiedzieć wodniste. A znowu fiołki trochę pudrowe, trochę benzynowe, no tutaj tej benzynowości nie ma, ale, ale coś takiego fiołkowego tam jest. Trochę wodno-arbuzowych nut właśnie, czegoś w stylu Cologne, jaśmin, może tuberoza, może ylang ylang. E, przyjmują trochę indolowe, trochę bardziej animalne brzmienie. E, no i po dłuższym czasie dopisałem jeszcze, utrzymuje się lekko zwierzęcy refleks. No więc coś musi w tym być. Nie wiem, czy tu jest jakiś taki, jakieś takie piżmo, czy jakiś cywet, może, może coś w, w tą stronę. Skąd się to wzięło, trudno powiedzieć. Na trzecim miejscu Shalimar. Niby najbardziej męski, więc teoretycznie powinien mi się podobać. Co napisałem o Shalimar? Otwiera się trochę terpentynowo, trochę rycynowo, trochę miodowo, ciężko dusząco. Może jakieś białe kwiaty, może tuberoza. Trochę szpitalnie, trochę bandażowo. Hm? No właśnie. Jeżeli lubicie takie nuty bandażowo-szpitalne, yy, szafranowe, chociaż tutaj szafranu chyba nie ma, yy, to może wam się spodobać. Yy, Czuć kadzidlane żywice, może jakiś element zwierzęcy, z czasem jakby skórzany, tytoniowy, ale bardzo słodki, migrenogenny. Białe kwiaty? Znak zapytania. Jakaś terpenolowa żywica. No właśnie, o tym mówiłem na początku. Trochę jak klimaty One Million, o tym też już wspominałem. Le Male Elixir Altair. E, najbardziej uniseksowy, zbliża się słodkim refleksem miodowym w stronę skórzaną, lekko drzewną. Zbyt słodko napisałem sobie na samym końcu. No właśnie, więc gdzieś ta słodycz musiała mnie uwierać.
No ale klasyk to klasyk, z Shalimarem walczyć nie będziemy. Drugie miejsce na mojej liście zajął Angel. I co mamy o Angelu? Dior Sauvage Elixir. To było moje pierwsze wrażenie i to sobie napisałem. Słodko-orientalne, jakby lukrecjowe, lekko aldehydowe, jakieś owoce, jakby brzoskwinia, morela, pieprz, przyprawy, gałka, cynamon, lekko miodowe, lekko karmelowe, raczej nieświeże i lekkie. Może jaśmin, może konwalia, trochę jakby tofi, lekko drapiące w nos. Przyprawy, może paczula, lekko ziemista. No właśnie taki ziemisty aspekt też mi tutaj wyszedł gdzieś w którymś momencie. E, coraz bardziej czekoladowy, karmelowy, niewiele zostaje owoców z lekko pikantną, lukrecjową nutą. Wanilia, karmel, czekolada, lekkie cytrusowo-owocowe refleksy, trochę jaśminu, słodkie kwiaty jakby tuberoza, chociaż jej nie ma. No, musiałem sobie sprawdzić w którymś momencie. E, no i pierwsze miejsce, surprise, surprise, Chanel numer pięć. Wiecie dlaczego? Nie dlatego, żeby to był najbardziej przełomowy zapach z tych wszystkich, ale dlatego, że gdybym już miał nosić któryś z nich, to chyba najłatwiej i najbliżej byłoby mi do Chanel numer pięć. Co napisałem? Łomatko bosko. O, no to jest pierwszy komentarz. Mydło. Mocno aldehydowy, mydlany zapach czystości w stylu retro, lekko kwiatowy, róża, jaśmin, jak tanie szare mydło, może trochę neroli, mech dębowy, paczula. Jak kostka mydła albo płatki mydlane czy proszek do prania. To już tak, <laughs> takie wrażenie miałem później. Potem wychodzi trochę róży, jaśmin, brzoskwinia, morela. Znak zapytania. Aldehydy łagodnieją i zanikają. Skojarzenie z rozpuszczaniem mydła w szkole w dzieciństwie. O tym <laughs> też wspominałem. Delikatnie jaśminowo-różany, dalej mydlany, może delikatny owocowy refleks. No i tyle. No i chyba nic nowego nie odkryłem, no bo, bo myślę, że każde z was, każdy z was, każda z was yy, doszła pewnie, doszło do podobnych wniosków. Yy, ale wiecie co? Jedna rzecz, która mi przyszła do głowy. Yy, trudno mi będzie mówić o perfumach męskich, nie znając perfum damskich, więc musiałem powziąć takie postanowienie, że od tego czasu będę się też starał być w miarę na bieżąco z perfumami damskimi, żeby wiedzieć, co się w świecie zapachów dzieje, bo nie będę udawał, że po pięciu odlewkach nagle stałem się specjalistą od damskich zapachów. Nie, i pewnie nigdy nie będę. No, notabene nie jestem też specjalistą od męskich, po prostu wiem, co mi się podoba. Ale Myślę, że dochodzę do takiego wniosku, że ten świat perfum kryje jeszcze przede mną wiele tajemnic. Dziewczyny, trochę wam zazdroszczę, trochę wam zazdroszczę, bo mam wrażenie, że damskie perfumy są jednak o wiele bogatsze i, i, i ten rozstrzał taki pomiędzy tym, co w ogóle jest na rynku w ofercie dla kobiet i dla mężczyzn jest dość duży, tym bardziej, że o ile dziewczyny zazwyczaj mogą spokojnie nosić wszystkie męskie zapachy, o tyle faceci hmm, są tacy, którzy będą nosić wszystkie i chwała wam za to. Ale sporo facetów nie odważy się nosić damskich zapachów. Ja akurat uważam, że w ogóle podział na damskie i męskie perfumy jest trochę bez sensu. Każdy powinien nosić to, co mu się podoba. I z taką myślą chyba chcę was zostawić. Nośmy to, co nam się podoba. Nie zwracajmy uwagi na to, co mówią inni. Jeżeli ktoś wam powie, że pachniecie męsko, a jesteście kobietą, proszę bardzo, pachnijcie sobie męsko i na odwrót, jeżeli jesteście mężczyzną, a pachniecie jak kobieta, super, wasza sprawa, chcecie, pachnijcie. Ja wiem, że mój umysł trochę się otworzył i myślę, że spokojnie ze dwa, trzy zapachy z tych, które dzisiaj wam przedstawiłem, mógłbym nosić. To tyle na dzisiaj. Dziewczyny, jeszcze raz, trzymajcie się, nie dawajcie się facetom, walczcie o swoje, bądźcie silne, zdecydowane i niezależne. I żeby ten Dzień Kobiet trwał dla was cały rok. Tyle wam życzę. Ja mam na imię Rafał, a to była Garderoba Zapachów. Trzymajcie się. Cześć.